Dzień dobry Państwu, witam w 76. odcinku o przedmiotach i rzeczach codziennego użytkowania. Dzisiaj przedstawiam aparaty fotograficzne analogowe na film. No i to są takie dwa modele jak <clears throat> Akica KR pauza 777 i Canon BF pauza 800 Prima. Pokazując pierwszy, tutaj mamy na baterię, na film, na statyw, obiektyw, tu się otwiera, automatyka, autofokus, obiektyw, lampa błyskowa, licznik, spust migawki, paseczek gustowny, sygnalizacje diodowe, wizjer. Taki prościejszy i taki już zaawansowany. Też ma statyw, baterię, paseczek gustowny, markowy, obiektyw, wizjer, lampa błyskowa, licznik taśmy już elektroniczny, zwijania, przewijania, spust migawki. Tu też jest otwieranie kasety, film jest tutaj, wizjer. No i taki dodatek jak futerał oryginalny, logo Canon, do paska i opakowanie pudełkowe, tekturkowe, takie tutaj z instrukcjami w językach różnych, języku tu jakimś, tutaj pewnie może polski jest, a może nie ma polskiego. Jest jakiś czeski, francuski. Niestety to był czas, no słoweński. To był czas, co trzeba było mieć tłumaczone te liczby, te <clears throat> Tłumaczone te instrukcje. A najlepiej to jak ktoś się znał, to sobie mógł samemu metodą prób i błędów dojść co do czego. Także taki odcinek fotograficzny, techniczny. Co Państwo na ten temat sądzą? Proszę komentarze. Zapraszam do subskrybowania, kciuków w górę lub w dół. Trzeba pamiętać, że u mnie zawsze coś nowego, ale z tych starych albo bardzo starych rzeczy. Mniej więcej raz na tydzień się pojawiają. Staram się, żeby były. Bo jest z czego kręcić. Również zapraszam do poprzednich odcinków, przyszłych jakie będą, tego co Państwo oglądacie. No i śledzenia kanału, bo u mnie różne rzeczy, jak widać, są. Techniczne, nietechniczne. Także to dzisiaj wszystko na tyle. Dziękuję za uwagę, za oglądanie, wysłuchanie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych moich filmikach.